Przyoblec się w światło. Za chwilę zostaniesz przyobleczony. Ten habit antycypuje twoją nieskalaność. Zakładasz to, kim kiedyś będziesz. Nieskalanym. Ale pierwsza, która tego nie przeoczyła, jest Niepokalana, Maryja. Ona była zachowana od grzechu, my przez grzech dochodzimy do tej czystości, ale będziemy nieskalani, aby, jak mówi Paweł, stawić nas przed obliczem Boga jako nieskalanych, niepokalanych. Ktoś by powiedział: Boże, to jest niemożliwe, ja jednego dnia nie umiem stać prosto. Ale Bóg mówi dzisiaj w Ewangelii, u Niego wszystko jest możliwe. Wszystko, bracie i siostro, dlatego, że za ciebie umarł i zmartwychwstał. Męczymy się z poczuciem winy, z chorobami, z cierpieniem, z grzechem. Ja mam już, bracie i siostry, tego dość. <laughs> Chciałbym powiedzieć z całej siły do Boga dziś: Panie, przyjdź wreszcie Twoje królestwo. Czego zapowiedzią są za chwilę białe szaty. Dzisiaj będziemy się tu modlić, prosić: Ojcze nasz, niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech wreszcie przyjdzie. Uwielbijmy Boga dziś w Maryi, mając wdzięczność do Niego, i życzymy wam wszyscy, drodzy bracia nowicjusze, abyście w tych szatach, które dziś dostaniecie, te 9 miesięcy tutaj wytrwali i żebyście na wieki wytrwali z Bogiem, abyście na wieczność z Nim byli, abyście zawsze z miłością patrzyli na tego oblubieńca, nigdy nie biorąc rozwodu. Życzymy wam tego i niech te obłóczyny będą dla was wielką radością, jak dla ludzi, którzy żenią się z Bogiem, którzy oddają Mu siebie samych.
Monstrate esse matrem, summa te preces, qui pro nobis natus, tulit esse tuus.